A tak wyglądają nowe mieszkania wybudowane przeważnie dla obcokrajowców. Tam jest numer telefonu, pisze For sale Satlik, czyli na sprzedaż, czyli mieszkania na sprzedaż. A ktoś chce sobie w takiej rezydencji pomieszkać. Widocznie jeszcze mają wolne mieszkania do sprzedaży, dlatego jeszcze jest ogłoszenie. Tak to się prezentuje. To są dwa bloki ogrodzone i to się nazywa Momentum. Tu jest wjazd i tutaj są parkingi na samochody. Tak się nowocześnie w Turcji buduje. Jestem teraz tutaj przy górach, w górnej części Alanyi. Dla kontrastu pokazuję, jak się buduje w Alanyi. I jeszcze takie ujęcie na takie osiedle, to się nazywa Site. To tu jest 2, 4, 6 bloków. Bo tu są 3 i tam 3. Czyli tam jest raz, 2, 3, 4, 5, 6 bloków. I to jest całe osiedle. O, teraz widać tam zjeżdżalnię na basen. To się nazywa Site. Takie osiedle zamknięte. W takiego osiedlu sobie można kupić mieszkanie i sobie mieszkać. Takie zbliżenie zrobię na blok.
I takich osiedli tu jest masa. To jest oczywiście takie starsze osiedle, bo tam w stronę Mersin, tam są już osiedla całkiem nówka. Tu jest takie następne jeszcze Site i nazywa się Crystal Park. Jest brama, jest strażnik, nikt obcy tam nie wejdzie. I w takich osiedlach kupują mieszkania Rosjanie, Niemcy, Szwedzi, Finowie, Duńczycy. No i ostatnio też zaczęli kupować Polacy. I tam widok na góry Taurus, bo jestem w tej górnej części Alanyi. No i tu jeszcze coś świeżego się wybudowało, ale nie wiem, co to będzie. I tu mamy meczet, a za meczetem jest dom handlowy Alanium. Tu akurat budują nowy blok. Możecie sobie zobaczyć, kto to będzie oglądał, jak Turcy budują nowy blok. Stary był wyburzony i w te miejsce stawiają nowy. Tak budują piętro po piętrze, pną się do góry. Tu widzimy takie stare osiedle. Şirin Dostalak Sitesi. Stare osiedle. A tu już widzimy nowoczesne. Zobaczcie, jakie balkony tam są. I tam jest potem następne osiedle. To są osiedla pozamykane. Tak to wygląda w Turcji, w tej górnej części Alanyi. Tu takie ujęcie na blok z następnego osiedla. I tak się przybliżę, popatrzcie, jakie mają balkony. Oczywiście nie wszystkie mieszkania mają takie duże, ale na tych rogach to mają dosłownie kolosalne to. Tak to wygląda. Jak mówiłem, tu płynie rzeka, tu coś budują, nie wiem, co to będzie, będę musiał takie sprawdzić. I mamy piękny widok na góry Taurus i osiedla.
A tu poniżej te niebieskie to jest metro.